Halo, halo, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Progress 71 z tej strony. Przedostatnia oferta z letnich wyprzedaży w World of Tanks. Dzień dziewiąty przynosi nam możliwość nabycia amerykańskiego czołgu ciężkiego, jakim jest M54 Renegade. Z pozycji garażu do wyhaczenia jest za jedyne 9300 sztuk złota, natomiast ze sklepu premium za odpowiednio 134 zł 22 grosze w wersji podstawowej oraz 217 zł i 25 groszy w zestawie ulepszonym. Pojazd bardzo lubiany, bardzo często widywany na polu bitwy. A dlaczego? A z tego względu właśnie, iż jest to bardzo dobra maszyna. Wybitne działo kalibru 105 mm ze średnimi uszkodzeniami rzędu 360 i ponad 2200 dpm jest jedną z głównych zalet na tym pojeździe. Bardzo dobre parametry penetracji, celność oraz czas przeładowania robią tutaj naprawdę robotę. Jak na amerykański czołg ciężki przystało, jest tu również przyzwoity pancerz. Mocno opancerzona wieża z charakterystycznym włazem dowódcy potrafi wiele odbić, jeśli umiejętnie chowamy słaby punkt. Dobra moc silnika rzędu 16 koni na tonę i prędkość maksymalna sięgająca 45 km na godzinę również przemawia na plus. Zasięg widzenia to bazowo 400 metrów, więc ślepy też nie jest. Wracając do parametrów ofensywnych, mamy tu rozrzut 0,36, co w prosty sposób można bardzo zmniejszyć, stosując wszystkim dobrze znane triki. Czas celowania to 2,4, co na czołgu ciężkim jest wartością bardzo dobrą. Przeładowanie niespełna 10 sekund również zmniejszymy perkami oraz wyposażeniem dodatkowym, więc powiem szczerze, że Renegade jest pojazdem, który potrafi ostro namieszać na polu bitwy. Dodatkowo 10 stopni opuszczania działa. Czego chcieć więcej? No jedynie do czego można się tu przyczepić, to opory dla gruntu, nie są one zbyt dobre, no i przede wszystkim ten cyc na wieży, w który wszyscy od razu celują, co utrudnia grę. Czy polecam ten pojazd? Tak, jest to moim zdaniem jedna z lepszych ofert tegorocznych letnich wyprzedaży. Gdyby był słaby, to dużo by tego nie jeździło na randomach, a jest ich całkiem sporo. Także jeśli planujecie robić linię do T110 E5, to polecam ten pojazd. Koszt również nie jest przesadzony, więc z czystym sercem polecam go brać. Dodatkowo taki smaczek wam powiem na koniec. Jako iż jutro będzie ostatnia oferta letniej wyprzedaży i jesteśmy tuż przed wprowadzeniem aktualizacji, które dodadzą czechosłowackie czołgi ciężkie do gry, to jestem prawie pewien, że jutro będzie właśnie premka z tego drzewka. Wargaming chyba nie mógłby postąpić inaczej, nie wprowadzając jej w ostatnim dniu. Jestem na 99% przekonany, że to właśnie będzie jutro. Czy mam rację? Przekonamy się jutro. A na razie ja kończę ten materiał. Życzę wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam. Cześć.
Destroyed. Target lost. Got him. Track hit. Enemy hit. Enemy hit. One of our tracks is damaged. Penetration. Enemy hit. Target lost. Enemy vehicle destroyed.